Dražni. Sure. Makes them more interesting that way. But when the girl is my pilot and my only ticket out of here, I prefer a more open relationship. Good point. Glad you agree. But you still haven't answered the question. Fine, since you're so damn curious. Years ago I used to live here, remember? My friend, my best friend, Evelyn. She was like a sister to me. Made living here fun. But then there was an accident. She She's dead. I'm sorry, Malik. Wait, Jensen, let me finish. I thought I was okay with it, but I know. I know she didn't just die. She was killed, murdered. Her damn scumbag boyfriend did it. I know he did. I knew he was trouble right from the start, but she just wouldn't listen to me. Malik, easy. If your friend was murdered, the police would have suspected something. They would have investigated. That's just it. There was no investigation. They said she fell down a flight of stairs like it was some kind of freak accident. But her wounds, the way she died, they don't add up. It's right here in the damn blood spatter analysis. Blood spatter? You've seen the police report? Yes. A friend left a copy of it in a pod here for me to pick up. Listen, I know it sounds crazy, but I think. I think there's been a cover up. I just have to prove it. If I could get my hands on the autopsy report, the one that never surfaced, I know I'd get the truth. Except. Why do I suspect I'm about to get dragged into something? Look, Jensen, I'm sorry. I know Vanbruggen is the priority here and I told you it was my business and I could take care of it. It's just the more I think about it, the more I realize I'm in over my head. I'm just a pilot. I'm not a damn cop. but I need to know the truth. Okay, I'll help. What do you need me to do? My lead, he works for Lim. He's a systems technician who apparently has access to their entire database. He's willing to hand over a copy of Evelyn's autopsy report. So, you want me to meet him and get the report? Is that it? Yes, but he'll only respond to a certain phrase Death and life have their determined appointments. To which he'll reply, Riches and honors depend upon heaven. Christ, Malik, this is starting to sound like something out of a bad spy movie. I know. He's just trying to protect himself. I didn't pick the damn quote. So just play along and remember the line, okay? You'll find him inside the lobby of the Lower Hengsha Limb Clinic. Does this guy have a name? None that I know of. But he apparently goes by the handle Anonymous X. I know, I know. Anonymous X. Okay, anything else? Yeah, before I forget, everything concerning Evelyn's... incident? Newspaper articles, the police report, limb details, it's all inside pod 009 here in the hotel. Powinieneś przeczytać wszystko, jeśli możesz. Pod 9, zrozumiałam. Muszę iść. Poznaj mnie z jakimiś nowymi informacjami i... Dziękuję. Bardzo to dziękuję, and... really Jensen. Także tego. Zajrzyj do kapsuły 009. E... No i tak, kapsuła gdzieś tutaj jest, tak? Gdzieś na dole. Jest gdzieś na dole, ale nie tutaj. Nie tutaj, to znaczy gdzie? Eee, ludzie święci... Przychodzi człowiek do domu z pracy i musi kurde wiercić. O, o, niech on się kurde opamięta, kurde sąsiedzi Strzałki obezwładniające są mi niepotrzebne, koleś. Wziąłbym ci tutaj coś, ale nie mogę. Mam tego za dużo. O właśnie. Ebook. Jak wygrać w Mad Jonga? Aha, a to jakaś gra, tylko to jakoś nie obchodzi zbytnio. No cóż, a wy w co gracie? Chyba w tego majonga czy jakiegoś coś takiego. Jest coś? Ni a, jednak jest. Widzicie? I ten... E, to złoto, które tutaj dominuje, ten złoty kolor e, w tej grze no, czasami coś w nim się kryje. E, nie ta krypta? Ta krypta, ta krypta, ta krypta... Przepraszam, ale no, coś mi w gardle stanęło. Dobra, palmtop, e-book. Kolejna ofiara upadku z wysokości. Zdradliwych schodów w dzielnicy Yuhal. No nie. Wszystko zrzucają na schody, już to widzę. Dobra, dzisiaj spotkać. W załączniku otrzymujesz raport policyjny sporządzony po wypadku. Sprawa: Biała kobieta, 23 lata, zginęła najprawdopodobniej na skutek wypadku ze schodów, ofiary, obrażenia. Podejrzany Lee Hong. Uh -huh. No, co on. No to, to jest yy, raport policji. No jak już ona powiedziała, <coughs> na pewno yy, głównie y, dotyczy wypadku, i traktują to wszystko jako wypadek. Yy, a tymczasem lecimy do głównego zadania. bo. To zadanie będziemy musieli e, wyjść. Żeby wykonać to zadanie będziemy musieli wyjść na zewnątrz. okazji sprawdźmy czy tutaj nie ma nic ciekawego. Nie będę zwiedzał tych wszystkich krypt, bo myślę, że to się mija z celem. Jest tego za dużo. Zdecydowanie, tylko tak przejrzę po niektóre. Jak ja powiedziałem, pakiet energetyczny sep, ale mi jest to niepotrzebne. Hello! Muszę to wywalić. Na co mi pakiet energetyczny sep? Eee. No właśnie wyrzuć O, to skuszę, ja się zastanawiam co ja mam takiego wielkiego w, w ekwipunku? Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic e! Wstawaj Ciekawe czy to się rozwali, o, słabo. Dobra man You're not my type This isn't a booty call Bruggen. This is about you and some friends of yours I met in Detroit. Detroit. Yeah, okay, I got it now. You were Seraph, right? You were there when I had to pull the plug. So you admit it. You were running a mole. The heck, man! Just the heck. Worst decision I ever made taking that gig, as you can obviously see. You attack my people, Windmill. You hope to walk away from this? You tell me what you know. Down, boy. I've got no allegiance to that backstabbing bitch who hired me. Especially after she painted a target on my back. The girl you want is Zhao Yun Tai Medical CEO. Tai Young Medical? They're Sarah's biggest competition. How do you think they got that way? Zhao doesn't like competition, see? So she uses hack attacks, blackmail, extortion, anything she can do to destabilize him. No offense. But Sarif was just the latest in a long line. You got any proof of this? There's a surveillance recording in the Tai Young Tower. I stashed it on the server in case I ever needed an insurance policy. Not a very smart place to hide it, seeing as you don't work there anymore. Things got hot before I could move it. And now I got you to get it for me. Of course, you can't just walk into that place. You're gonna need an employee card encoded with your biometrics to use the TYM shuttle. Well, what do you know, Windmill? I've already got an employee card. Just needs the biometrics from my passport to work. So start encoding. There you go. All shiny and bio encoded, just like I promised. Where do I find this recording? On a surveillance server in the TYM tower. But that badge will only get you into the lower city factory via their employee shuttle. And how am I supposed to get up to the tower from down here? Never said it wouldn't require a little finesse. Look, the tricky part is getting through the pango. But you're a resourceful guy. I have faith in you. Right. And after I'm through the floof? You'll be in the upper city tower. The server you want is in the central security hub. The login and password are on this. Now, about my reward. Tie your medical man! They're here! Ah! Banner! I want that hacker dead! You gotta help me, Jason. Oh, o, so nie dam ci mojego pistoletu na bank. Eee, pff, strzelba karabiny bojowego ani pistoletu mu na bank nie dam. Mogę, mogę ci dać strzelbę i Ale gdzie ty biegniesz? No ta, na bank. No, daję mu strzelbę i poszedł sobie poszedł się schować, no Ludzie święci no. Co za umatą. Dobra, nie wiem. No, zrobimy sobie znowu jakiś porządek w ekwipunku. Tak. I to przesuniemy tutaj. A to przesuniemy tutaj. A to nie wiem, gdzie przesuniemy. To przesuniemy tak. I tak. No. I teraz mi się wszystko ładnie. Wszystko zmieściło. Powtarzam się. To kusza, tak? Okej. Okay. Środki przeciwbólowe, granat. Zrobimy tak, tutaj gram, damy taki granat, tutaj damy taki granat. Mm, przydałby się. Przydałaby się jeszcze tak. Mina damy tutaj. E, batonik damy tutaj. O, tak sobie to rozmieszczaliśmy. No to w takim razie trzeba będzie się jakoś stąd wydostać, no nie? Dobra, zapiszemy, nie wiem jak tam <laughs> ci panowie... Myślałem, że to tak wszystko idzie gładko, a tutaj widzicie. Jednak są e, lekkie zwroty akcji. Cóż to jest? Pakiet energetyczny SEP. Wiadomo, że to ja to wyrzuciłem. Nie mam tej innej drogi ucieczki. oj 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 oj. Dobra, spadam niżej. W takim razie. Dobra, wrzucimy niewidzialność. Brak energii. Niedobrze, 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 bo ten pan będzie tutaj szedł. Gdzie są schody niżej? wyszedł niżej dobra fuck holy shit holy shit holy shit aj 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 nie dobrze nie dobrze gdzie ma? Co to miało być? Co yeah. Dobra, koniec tego podniecania się. Musimy spróbować jeszcze raz. On miał jakiegoś w ogóle minigana, tak jak tamten boss. No dobra, lecimy. Dobra, w takim razie jeszcze raz musimy się tu przedostać jakoś. No, trzeba poczekać aż tam ci panowie się wszyscy rozejdą. Będziemy mogli iść. No, rozchodzicie się? Co so, ich, ich czterech na każdym y, poziomie? No, idźcie sobie. Dziękuję. Powiem Wam, że chyba warto ich rozwalić z tego względu, że po prostu e, później będą na nas mierzyć e, z góry i będzie problem.